Witajcie, czas na podsumowanie listopada na moim kanale. W tym miesiącu sporo się działo, ale uważajcie, w grudniu czeka Was jeszcze więcej atrakcji. Przede wszystkim nie konkurs, a konkursy, ponieważ w listopadzie konkurs był, o tym doskonale wiecie, natomiast czeka Was naprawdę miłe zaskoczenie. No i dla kogo ten film? Przede wszystkim dla osób, które nie mają zwyczajnie czasu zaglądać na mój kanał regularnie, a chciałyby wiedzieć, co się działo i szybko przejść do wybranych recenzji. Tak więc ja Wam to umożliwiam w postaci właśnie przygotowania takiego filmu. I przechodzimy do konkretów. Miesiąc otwierała recenzja myszki Surefire Martial Claw, czyli wygodna myszka, niedroga, która miała i plusy, i minusy. Generalnie ciekawy produkt, ale jak chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszam do filmu. Pojawił się też przydatny poradnik o głośnikach marki Genesis, czyli marka popularna w naszym kraju. Głośników w ofercie mają całkiem sporo i tutaj Wam dokładnie pokazałem, które głośniki komu, do jakich zastosowań można by polecić. I była też klawiatura typu 60% od marki Surefire, czyli Kingpin M1. Mechaniczna w przyzwoitej cenie, dość ciekawy produkt, też możecie sobie zajrzeć. No i prawdziwy hit, czyli klawiatura Sharkoon Skiller SGK50 S4. Ponownie klawiatura typu 60% z hotswapem na bardzo dobrych przełącznikach, czyli na Keilach, z ciekawymi nakładkami i kilkoma innymi funkcjami. Tą recenzję koniecznie musicie zobaczyć, a także tą, o której powiem teraz. Po dłuższej przerwie marka Modecom zaproponowała nową klawiaturę i to nie byle co, ponieważ jest to klawiatura w formacie 96%, do tego działająca także bezprzewodowo, mająca hot swap, przełączniki Gateron, bardzo fajne LEDy i software. Tak więc szczególnie polecam sobie to zobaczyć. No i był też przydatny poradnik o podkładkach pod myszkę tak zwanych tanich i dobrych. Podobno czegoś takiego nie ma, ale kilka marek zrywa z tą tradycją i tutaj możecie się dowiedzieć, jakie to są marki i przykładowe podkładki. Surefire Buzzard Claw, czyli kolejna wygodna, niedroga myszka, tym razem mająca nieco więcej plusów niż poprzedniczka, całkiem dobrze sprawdziła się w praktyce. Genesis Radon 800, czyli najlepsze słuchawki w ofercie Genesis, czy aby na pewno? Przekonajcie się sami, oglądając tą recenzję. Na pewno ten headset za wiele rzeczy można pochwalić, chociażby za wieloplatformowość i lekką, bardzo wygodną i jednocześnie wytrzymałą konstrukcję, a więcej w recenzji. Kolejna klawiatura 60% także od Surefire, ale tym razem klawiatura membranowa, czyli Kingpin X1. Niewiele membranówek w tym formacie, tak więc też warto się zainteresować. Po bardzo długiej przerwie pojawił się krótki filmik rozrywkowy z Apex Legends. Udało się nagrać kilka ciekawych akcji snajperskich, więc jako serię rozrywkową też jak najbardziej polecam. No i był taki filmik, ankieta, co myślicie o serii Recenzja w minutę. Jak ktoś nie widział, nie zdążył się wypowiedzieć, to zapraszam też, można też podzielić się opinią na temat tej serii. No i w połowie listopada rozpocząłem poradniki zakupowe, takie przed Black Friday, ale także przed świętami, więc te poradniki są jak najbardziej aktualne. I na pierwszy ogień poszły głośniki i słuchawki Bluetooth od marki Hama Polska, więc jak szukacie inspiracji prezentowych, warto zajrzeć.
Modernizacja komputera pamięciami DDR4 HIKVision, czyli nowe pamięci do komputera, jak sama nazwa mówi, z taką mini prezentacją. Dość opłacalne kostki, jak szukacie akurat pamięci, to jak najbardziej można sobie zajrzeć. No i był filmik o promocji na fotele i biurka gamingowe od Genesis. Chyba już ta promocja minęła, możecie sprawdzić w każdej chwili, ale były duże przeceny do 50%. Następnie pojawił się niedrogi głośnik z Biedronki od marki Moevi, cena 379 zł, bardzo atrakcyjna, jak na duży głośnik do karaoke, mikrofon w zestawie o mocy aż 70 W. Tak jak wspomniałem, był konkurs, ale wszystko jeszcze przed nami w grudniu. Następnie był film z promocjami u partnera kanału, czyli sklepu mocnykomputer.pl, przecenione m.in. komputery z serii Mastero. I zbliżając się już końcówki miesiąca, pojawiła się recenzja bardzo dobrych słuchawek bezprzewodowych Audictus Champion Pro. Lekkie, wygodne, zapewniające dobrą jakość dźwięku w bardzo atrakcyjnej cenie i z niesamowitą baterią, która potrafi wytrzymać według producenta do 50 godzin, według mnie od 50 do 70 paru. Sprawdźcie koniecznie, jak szukacie słuchawek bezprzewodowych, a nie chcecie przepłacać. Pojawił się także kolejny poradnik zakupowy z inspiracjami z Hama Polska. Tym razem akcesoria mobilne w dobrych cenach. No i miesiąc zamyka recenzja słuchawek Creative Sound Blaster Blaze V2, czyli taka odświeżona, unowocześniona wersja bardzo znanych słuchawek, które miałem okazję w pierwszej wersji testować naprawdę wiele lat temu, kiedy mój kanał był praktycznie jeszcze za bardzo nikomu nieznany. Co oferuje nowa wersja, zobaczycie właśnie w tym filmie. Oczywiście poza tymi filmami, które wymieniłem, pojawiło się także sporo YouTube'owych shortów, a także recenzje w minutę i ta seria tutaj też bardzo ładnie nam się rozwija. Już jest ponad 110 filmów na playliście, więc też tam powoli ich przybywa. No i w tym momencie dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten filmik się przydał. Jak chcecie mnie docenić, no to oczywiście bardzo będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę, napiszecie komentarz, zasubskrybujecie kanał, jeśli tego nie zrobiliście jeszcze z jakiegoś powodu. Jak ktoś wyłącza dla mnie adblocka, to dziękuję bardzo. Parę złotych zawsze więcej może mi wpaść z reklam, które pojawiają się w filmach. Tak więc dzięki bardzo. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.